Dwunasty dzień czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku to jest dzień, który oczyści polską piłkę reprezentacyjną. To jest dzień, w którym z funkcji selekcjonera kadry Polski zrezygnował Michał Probierz. Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kolejny i prawdopodobnie ostatni w tym czerwcowym terminie materiał dotyczący reprezentacji Polski, natomiast wreszcie człowiek może się uśmiechnąć po tej decyzji selekcjonera, a więc tej dzisiejszej dymisji z pełnienia funkcji selekcjonera kadry. Moi drodzy, stało się, nasze apele zostały wysłuchane. Na szczęście Michał Probierz poszedł po rozum do głowy i w ciągu tej swojej niespełna dwuletniej kadencji podjął najlepszą możliwą decyzję. Nie powołanie jednego zawodnika, nie wygranie jednego meczu, tylko decyzję, by się pożegnać z funkcją trenera reprezentacji. Mam nadzieję, że to będzie jakiś wstrząs, mam nadzieję, że ta kadra zostanie odmieniona i przyjdzie nowy selekcjoner, który spojrzy na to wszystko z zewnątrz, na chłodno, no i w końcu kadra będzie osiągała odpowiednie wyniki. Oczywiście wkrótce będziemy analizować, kto może być nowym selekcjonerem, jakie to będą wybory Cezarego Kuleszy, natomiast przede wszystkim trzeba to sobie podsumować, no i gdzieś w pewien sposób spuentować to wszystko, co wydarzyło się w ostatnich dniach, a więc absolutne, krw-, absolutnie krwawe dni dla polskiego futbolu, jakby w ogóle też nie koncentrując się na tym wyniku sportowym, a więc przede wszystkim odsunięcie z tej reprezentacji, skreślenie z tej reprezentacji Roberta Lewandowskiego w sposób żałosny, odebranie mu opaski kapitana, potem różne komunikaty, jakieś takie głosy dotyczące czasu fińskiego, żarty na konferencji prasowej i mocno powiedziałem niepoważne historie, by na samym końcu jeszcze trzymać swoje stanowisko, że generalnie kadra gra w, dobrze w piłkę, że idzie w dobrą stronę, no i później już całe szczęście ten komunikat dotyczący tego, że Michał Probierz odchodzi z reprezentacji Polski. Jeżeli chodzi o całe to oświadczenie P Z P N-u, które dziś zostało opublikowane, no to tak jak czytamy, e, oświadczenie selekcjonera Michała Probierza. Doszedłem do wniosku, że w obecnej sytuacji najlepszą decyzją dla dobra drużyny narodowej będzie moja rezygnacja ze stanowiska selekcjonera. Pełnienie tej funkcji było spełnieniem moich zawodowych marzeń i największym życiowym zaszczytem, oświadcza Michał Probierz. Bardzo dziękuję wszystkim moim współpracownikom, pracownikom P Z P N. Zawsze mogłem na was liczyć. Dziękuję za zaufanie prezesowi i zarządowi P Z P N. Dziękuję oczywiście wszystkim piłkarzom, z którymi miałem przyjemność spotkać się na tej drodze. Będę trzymał za was wszystkich kciuki, ponieważ reprezentacja jest naszym wspólnym dobrem narodowym. Pragnę podziękować również naszym wspaniałym kibicom. Jesteście z nami na dobre i na złe. Gdziekolwiek grała reprezentacja, tam słychać było wasze wsparcie. Kończy selekcjoner. Polski Związek Piłki Nożnej bardzo dziękuję selekcjonerowi Probierzowi za współpracę i zaangażowanie w prowadzeniu kadry narodowej, życząc sukcesów w dalszej karierze zawodowej. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak będzie wyglądała ta dalsza ścieżka zawodowa Michała Probierza, który klub go zatrudni. Szczerze powiedziawszy, na teraz mam to głęboko w nosie, ponieważ Michał Probierz obrzydził nam tę kadrę maksymalnie. Spowodował, że oglądanie meczów reprezentacji Polski było dla nas wszystkim gdzieś takim, powiedziałbym, przykrym obowiązkiem, że ten mecz z Finlandią w Helsinkach był naprawdę ciężki do oglądania i człowiek gdzieś w, z tyłu głowy kibicował naszym rywalom, żeby doszło do wstrząsu i żeby doszło do tej decyzji, a więc odejścia Michała Probierza. Nie znam kulisów, prawdopodobnie ich w, nigdy nie poznamy, jeżeli chodzi o tę decyzję Kuleszy, czy to rzeczywiście było zwolnienie, czy dymisja, no bo taki komunikat został nam przedstawiony, natomiast szczerze powiedziawszy nie wiem, czy to zostało zrobione przez telefon, czy w cztery oczy, natomiast fakt, tak, faktem została podjęta jedyna słuszna decyzja, więc odejście selekcjonera, który spalił i zburzył wszystko, na co wydawałoby się, że powinien pracować, ponieważ ja już to mówiłem z jednych, w jednym z materiałów, że Michał Probierz otrzymał szansę życia, dostał coś, na co teoretycznie zasługiwał, natomiast spektakularnie wszystko zepsuł. Mówimy tutaj o wynikach sportowych, ale przede wszystkim o obrzydzeniu tej kadry, różnych dziwnych, odważnych decyzjach, w, przede wszystkim oczywiście mam tutaj na myśli odsunięcie Roberta Lewandowskiego. Odszedł trener, prawdopodobnie duże zmiany do, w, w, będą także w samym sztabie szkoleniowym, no bo zawsze wiadomo, że gdzieś taka formuła jest, a więc pewne rotacje, pewne, e, pewne zmiany. Natomiast pytanie właśnie, jak ten sztab będzie wyglądał, ponieważ ja mam pewne sugestie, nie mówiłem to w żadnym z materiałów, natomiast mam wrażenie, że ten sztab selekcjonera po pierwsze mu nie pomagał, to jest w zasadzie widoczne gołym okiem, a po drugie też jest zbyt mocno rozbudowany i chciałem pewnego wstrząsu, pewnej rewolucji, jeżeli chodzi o ludzi, którzy otaczają selekcjonera, ponieważ mam wrażenie, patrząc na to wszystko z zewnątrz, no, że to jednak był taki klub wzajemnej adoracji, że to była taka grupa, która potakiwała, która się zgadzała, że tam w ogóle nie było konfliktu, sprzężenia. Jedyny konflikt, o którym wiemy, no to była gdzieś ta, konflikt w cudzysłowie oczywiście, to była ta dyskusja na linii Robert Lewandowski, Michał Probierz po jednym z marcowych meczów, kiedy ówczesny kapitan podszedł do selekcjonera, przedstawił swoje spojrzenie na piłkę, w którą stronę my idziemy, chcąc narzucić kilka swoich, powiedziałbym, reguł, zasad, natomiast znamy jakby tego wszystkiego efekt, a więc Robert Lewandowski, który na kadrę nie przyjeżdża, mówiąc o pewnych problemach mentalnych, natomiast z tyłu głowy gdzieś pewnie też mając taką świadomość, że z tym selekcjonerem kadra do przodu nie pójdzie. I co się dzieje potem? Robert Lewandowski rezygnuje, w, Michał Probierz przez telefon komunikuje mu, że już kapitanu nie będzie. No i mam nadzieję na błyskawiczny powrót naszego kapitana i tak mówiąc na marginesie, postscriptum, no tak troszkę z przymrużeniem oka, no tym kapitanem Piotr Zieliński rzeczywiście był. No kilka dni, w zasadzie nawet ani razu kadry nie wyprowadził, natomiast chciałbym, żeby ten sztab też się zmienił, żeby ludzie dookoła selekcjonera właśnie zostali zmienieni, bo tak sobie patrzyłem z ciekawości na taką broszurkę, którą dostali dziennikarze, a także kibice podczas tych marcowych meczów. Nie wiem, czy teraz dobrze widać, natomiast zwróćcie uwagę, ile tam jest pozycji, ile tam jest osób, które są dookoła selekcjonera i mam wrażenie, tak patrząc z zewnątrz, że osób, które niekoniecznie muszą mieć swoje zdanie, ponieważ na przykład selekcjoner otacza się drugim trenerem, to jest Robert Góralczyk, jest także Michał Bartosz, trener asystent, jest Sebastian Mila, więc człowiek, który teoretycznie miał być jakimś takim łącznikiem na linii selekcjoner-zespół. Nie wiem, czy to był łącznik, czy człowiek, który gdzieś no po prostu przytakiwał selekcjonerowi, który nie wiem, czy miał jakąś swoją wizję gry w piłkę. Następnie Andrzej Dawidziuk, a więc trener bramkarzy, co do którego też można mieć pewne wątpliwości, no bo no nie ma w, Tutaj co ukrywać, że jednak no był tutaj kłopot z naszymi bramkarzami, że w zasadzie selekcjoner wahał się, miotał, jeżeli chodzi o wybór jedynki. To były dziwne wybory, jeżeli chodzi o bramkarzy. Dalej Mateusz Oszust, trener przygotowania fizycznego, podobnie jak Radosław Gwiazda, także trener, który odpowiadał za przygotowanie fizyczne, za analizę odpowiadał Hubert Małowiejski. I tak możemy wymienić i wymieniać. No słuchajcie, tych osób jest, są dwie strony. Każdy tutaj ma gdzieś, powiedziałbym, teoretycznie tę sylwetkę rozbudowaną, natomiast zastanawiam się tak naprawdę, ile było takiego wkładu i realnego, powiedziałbym, gdzieś panowania nad sytuacją i tego, w którą kadra stronę chce iść. A więc Michał Probierz i dookoła niego zebrani ludzie, którzy nie wiem, czy mu podpowiadali, czy gdzieś po prostu zgadzali się na wszystko, co zaproponuje, nawet biorąc pod uwagę najbardziej abstrakcyjne decyzje. Mówię tutaj przede wszystkim o tej kuriozalnej historii z odsunięciem Roberta Lewandowskiego. Mówiłem o tym wczoraj, że każdy materiał będę poprzedzał takim hasłem, takim apelem, że chcę zmiany, że chcę odejścia Michała Probierza, no i w zasadzie po jednym dniu już się udało. Natomiast tak naprawdę zwróćcie uwagę też na takie pewne społeczne zjawisko. Ta kadra tak nam wszystkim zbrzydła, że nawet wczoraj podczas tego meczu młodzieżówki, kiedy Polska przegrała no finalnie z reprezentacją Gruzji U dwadzieścia jeden, no to tam nawet, kiedy był na trybunach Cezary Kulesza wraz z Łukaszem Wachowskim, pojawiały się takie hasła jak Robert Lewandowski, jak wsparcie dla naszego prawdziwego kapitana, no i dosyć takie, powiedziałbym, przykre hasła pod adresem Polskiego Związku Piłki Nożnej. P Z P N doprowadził do tego, że kibice nawet na młodzieżówce, zamiast cieszyć się z gry naszych chłopaków pod wodzą Adama Majewskiego, krytykowali związek, walili i bili cały czas w P Z P N, który nie wiem, czy był ślepy i głuchy na te wszystkie komunikaty, natomiast na szczęście szef Polskiego Związku Piłki Nożnej, a więc Cezary Kulesza, poszedł po rozum do głowy, porozmawiał z Michałem Probierzem i została podjęta jedyna słuszna decyzja. Co ciekawe też, Kulesza zdradził plany na przyszłość w rozmowie z Meczykami i tak jak cytuję Tomasz Włodarczyk, prezes Polskiego Związku, mówi następująco, pytany o kolejne komunikaty. Michał Probierz zadzwonił do mnie w środę wieczorem, że wszystko na spokojnie przemyślał i najlepsza będzie rezygnacja. Zamykamy ten etap, rozpoczynamy poszukiwania nowego selekcjonera. Polak? Nie przesądzam, ale bardzo możliwe. To musi być ktoś, kto zna naszą reprezentację. Oczywiście na temat sylwetek nowego selekcjonera pewnie jeszcze pogadamy, natomiast przede wszystkim też chciałem zwrócić uwagę na ten komunikat, że Cezary Kulesza oddał gdzieś panowanie tej sytuacji Michałowi Probierzowi, a ten z twarzą zakończył swoją kadencję w reprezentacji, ponieważ rzeczywiście odszedł, można powiedzieć, honorowo, natomiast no, tutaj tak jest taki komunikat wysłany na zewnątrz, no bo tak naprawdę nie wiemy, e, jaki był poziom, poziom tej dyskusji, czy Michał Probierz do samego końca gdzieś bronił tych swoich decyzji, używał tych samych argumentów, o których chociażby słyszeliśmy na konferencji w Helsinkach, kiedy pytany wielokrotnie przez dziennikarzy, którzy chcieli no, doprecyzować i byli dociekliwi, czy ta decyzja dotycząca Roberta Lewandowskiego była słuszna, to cały czas słyszeliśmy, że tak, że wszystko jest okej i że generalnie wszystko robię dla dobra reprezentacji. Dla dobra reprezentacji na szczęście Michał Probierz odszedł, a Cezary Kulesza no, będzie wybierał kolejnego selekcjonera. Jak tak dobrze liczę na szybko, to będzie czwarty selekcjoner, którego wybierze prezes P Z P N u i piąty, z którym pracował, no bo była to przecież ta kadencja Paulo Sousy, potem oczywiście przyszedł do kadry Czesław Michniewicz, następnie Fernando Santos, No i potem oczywiście Michał Probierz, a więc piąty selekcjoner w ciągu tych pięciu, sześciu lat, a więc no dobra średnia. Natomiast przede wszystkim mówimy tutaj o braku wyniku sportowego. Oczywiście no konsekwentnie, regularnie potrafimy awansować na duże turnieje, natomiast no bardzo szybko, tak jak w przypadku Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego, żegnamy się z tymi imprezami. No za kadencji Probierza podczas tego turnieju w Niemczech odpadliśmy jako pierwsi. Dajcie znać, moi drodzy, jakie tutaj wrażenia, jeżeli chodzi o ten komunikat, czy otwarliście szampanem, bo ja muszę powiedzieć, że zobaczyłem to na Twitterze i się ucieszyłem. Nawet <laughs> krzyknąłem z taką niemałą radością, widząc gdzieś ten komunikat, no oczywiście spodziewając się go na dniach, natomiast no szczerze powiedziawszy wczoraj całe to zamieszanie medialne, te wszystkie komunikaty i rozmowy Cezarego Kuleszy też mnie troszkę zbiły z tropu. Jakby miałem taką świadomość, że do końca będzie brnął w to Cezary Kulesza, także Michał Probierz, będą naciskali na tę mediację, na spotkanie z Robertem Lewandowskim i gdzieś tutaj będą na siłę szukać porozumienia, kiedy tego porozumienia już dawno nie ma i Robert Lewandowski wprost zakomunikował, że z tym selekcjonerem nie ma przyszłości i on dla Michała Probierza grać w reprezentacji nie będzie. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, materiał nagrany na gorąco, w emocjach, ponieważ no, kiedy dzieją się tak ważne sprawy dla nas, dla polskiej reprezentacji, to trzeba o tym mówić głośno, prosto z serducha, no i liczymy tutaj na zmiany, na wstrząs, nie tylko na nowego selekcjonera, ale też na pewne mocne rotacje i mocne decyzje w sztabie szkoleniowym, ponieważ ja chcę widzieć kadrę, która walczy za naród, która ma przede wszystkim w głowie to, żeby w, gdzieś osiągać jak najlepsze wyniki i naprawdę chciałbym zapomnieć o tym haśle jak atmosfera, jak to, żeby był dobry klimat, tylko na samym końcu chcę widzieć jedenastu gości, którzy walczą za naród i osiągają dobre wyniki. Nie chcę, żeby się powtórzyła sytuacja z tego meczu z Finlandią, no kiedy się skompromitowaliśmy jednak na tle rywala, który jest na lokacie sześćdziesiątej dziewiątej rankingu FIFA, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć na piłce. Wielkie dzięki, oczywiście zachęcam do komentarzy, dajcie, moi drodzy, znać, czy się cieszycie, czy się bardzo cieszycie, no bo to są tylko dwie możliwości. Myślę, że absolutnie już tutaj nikt nie broni Michała Probierza. Wielkie dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.